Siemano, z tej strony Zoomix i chciałbym dzisiaj poruszyć kwestię co do skradzionego konta Marceloxa, czy co do włamania na jego konto. Bo zostałem oskarżony, że to ja na jego konto wszedłem i został sprzedany set chyba Fantoma. Nie jestem pewien, czy to był set Fantoma. I zostały podobno peciki wszystkie wyrzucone, to widać, bo miał tam chyba peta. Nie wiem, jaką to miał peta, miał dobrego peta i widziałem sam, że tam wspomagacze były najsłabsze. Wszystko rozumiem, bo dostęp do konta miałem. Jak wiadomo, był bug na tym serwerze, że za 5 zł było 400 oponek. To jest sam skorzystałem, oponek nie pokażę, mod nie pokażę. Ale poprosił mnie, żebym mu kupił te oponki, a on mi poda kod blik. No to zacząłem mu kupować tam 3 razy chyba mu kupiłem ten pakiet. I po tamtym momencie już nie wchodziłem na jego konto w ogóle. I nie wiem, ile po tym, 2 tygodnie, 3 tygodnie po tym nagle zostało... Nie no, 2 tygodnie. Konto zostało chyba skradzione, nie wiem, odzyskał te konto, więc nie wiem, czy on nie odzyskał seta i pecików, bo wiem, że jak konto zostanie skradzione, zostanie coś tam usunięty set i pety, to wraca, więc nie wiem, jak to działa, czy on sam tego konta nie rozjebał, nie mnie to jest oceniać, ale no, ja zostałem oskarżony co do tego i nie jest to fajne, bo zaczął mnie nagle wyzywać i tutaj widać na moją reakcję, wszystko jest usunięte. Nie wiem czemu, ale jest usunięte. Tutaj zaczął mnie od jebanych kurew wyzywać, dlaczego to zrobiłem. Nawet nie wiedziałem, o co chodzi, bo nawet nie wchodziłem na jego konto. Potem dopiero mi napisał, że rozjebałem mu konto, coś tam, coś tam, coś tam. Wszedłem na jego konto, zobaczyłem faktycznie, no i napisałem mu, że to, że miałem <laughs> dostęp do jego konta, nie znaczy, że to byłem ja. Hasło jest już raczej inne, ale gdy wchodziłem, gdy kupowałem te oponki mu i mi podał hasło, no to te hasło nie było wybitne i każdy głupi mógł wejść na te konto, mając e-mail. Nie wiem, może komuś podawał e-mail, komuś z drużyny i rozwalił mu te konto. Natomiast nie byłem to ja. Wyzywanie od skurwysynów, idiotów, jebanych imbecylów nie jest rozwiązaniem problemu, bo tak właśnie zrobił. Potem jeszcze w opisie było, że dzięki Athletic Club za grę, Zoomix rozjebał mi konto, coś tam, coś tam. No, zamiast wyjaśnić sprawę na spokojnie, ja bym nawet pomógł odzyskać te sety, bo nie wiem, czy się dało, czy nie. No raczej skoro odzyskał konto, to powinno się dać odzyskać sety i pety. Tak bynajmniej ja tak kiedyś miałem, że jak zostało mi konto skradzione i wszystko zostało usunięte z niego, to gdy przywróciłem konto, pisząc do supportu, wszystko było tak jak kiedyś, czyli był set i pety, które zostały wyrzucone.
No co mogę jeszcze powiedzieć? Słabe zachowanie. Jeszcze też Alfie Sensei nagrał film tam jakiś pogawędkowy i poruszył ten temat, że mu szkoda Marceloxa. No spoko, mi też jest szkoda Marceloxa. Ja tego nie zrobiłem, ale mówienie, że to ja, oskarżanie mnie bez żadnych dowodów. Ja też mogę powiedzieć, że ojebaliście mnie na 1600 oponek, bo się pokłóciłem z Turasem, zaczął mnie atakować, a ja uważam, że skoro jesteśmy w drużynie razem, to powinniśmy mieć do siebie wzajemny szacunek i się nie powinniśmy atakować. On mnie zaczął codziennie atakować, tylko dlatego, że zacząłem sobie wbijać honor razem z Emre Konuk. Emre Konuk znał z innego serwera, więc mu pomogłem z honorem nabić honor. On mi pomógł. Byliśmy pierwsi mający 100 tysięcy, 100 tysięcy, 100 tysięcy honoru. I co jeszcze mogę powiedzieć? No, słabe zachowanie. Zamiast to normalnie wyjaśnić, to zostałem zwyzywany. No przez to, że 2 dni po tym Marcel sobie napisał na Messengerze: pomóż mi to odzyskać, pomóż mi to odzyskać. No chłopie, zwyzywałeś mnie od najgorszych, nie mając do mnie dowodów, nagraliście na mnie film. To, że miałem dostęp do konta, nie oznacza, że nie wiem, ja je rozwaliłem. Równie dobrze mogłeś zmienić hasło. No nie wiem, dlaczego nie zmieniłeś hasło w takim razie, skoro mówisz, że ja wszedłem na konto. No co mogę powiedzieć? Trochę śmieszna sytuacja, trochę żałosna sytuacja. No a co do tej drużyny, to było tak, że no się on mnie zaczął atakować, ja mu napisałem grzecznie, dlaczego mnie atakuje? On mi napisał, że mogę tam coś tam, mogę płakać dalej, czy będzie mnie dalej atakować, coś takiego. To mu napisałem trochę mniej grzecznie, żeby kurwa przestał mnie atakować, skoro jesteśmy razem w drużynie. Potem poprosił kolegę, żeby mnie znowu zaczął atakować. Dokładnie to Jokera, już nie jest w tej drużynie, też byliśmy w drużynie razem. No to się wkurzyłem i go zwyzywałem. On mnie wtedy wyrzucił, no co było trochę głupie, nie wiem. Na ten moment mogę przecież, że to było głupie zwyzywanie go, no ale skoro byliśmy razem w drużynie, powinniśmy mieć dla siebie wzajemny szacunek i się nie atakować. Tak jest moje zdanie. Potem mnie wyjebali z konwersacji drużynowej z Messengera. Nie wiem, gość wpłacił ledwo co wpisowe, ma doradcę, bo napisał kilka ogłoszeń drużynowych, że coś tam Herokon, coś tam, coś tam, dali mu doradcę, no. No i zaczął się troszkę wywyższać nad innymi graczami, co nie tylko ja zauważyłem. No trudno.
Było co było, no ojebali mnie na 1600 oponek. W piździe to mam. Na ten moment mam tyle oponek, że starczy mi na spokojnie kilka lat gry. Chyba że będzie kasyno, to na 2 lata mniej gry, bo coś tam zużyję. A właśnie w sobotę ma być kasyno. Wszedłem na Facebooka, ale teraz nie mogę. No, nie wiem, czy limitowane, czy nie, nie było to napisane, ale w sobotę ma być kasyno przez 3 dni. Jak dobrze pamiętam, przez 3 dni. I nie wiadomo, czy limitowane, czy nielimitowane. Zobaczymy. Ale jeżeli będzie nielimitowane, to ta topka się zmieni, a ten Marcelok będzie miał okazję, żeby wrócić do topki. Nawet do top 5. Czy ja będę jakoś się bawił z tym kasynem? Nie wiem. Jeżeli będzie coś tam fajnego leciało, to poświęcę tam kilka godzin na te kasyno. Jeżeli nie, to tam sobie odpuszczę. Mi na tej topce nie zależy. Gram sobie tak właściwie już ostatnio dla zabawy. I co mogę powiedzieć? No nie wiem. Właściwie to chyba wszystko. Bo wyjaśniłem wszystko. Już tego tematu nie zamierzam poruszać. Jeżeli uważacie, że to ja ratuję konto, spoko, ale nie oskarżajcie mnie bez żadnych powodów na YouTubie czy w grze. Bo to jest co najmniej dziecinne zachowanie. Dziękuję i pozdrawiam.